Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku e, komputery widzów, czyli seria, na którą większość osób nie mogła się doczekać. Wszyscy cały czas piszą: Michu, kiedy komputery widzów, kiedy komputery widzów? I w ogóle niektóre osoby nawet mi piszą na priv i, i w ogóle w komentarzach pod filmami, że to jest najlepsza seria na moim kanale, więc jak najprędzej chcą ją zobaczyć. Bardzo się cieszę, że uznali tą serię. E, chyba jako jeden z, jako jedna z pierwszych, o ile nie pierwsza osoba na polskim YouTubie zapoczątkowała taką serię komputery widzów, e, więc naprawdę spoko, e, fajnie, że to się dobrze przyjęło. Niestety mam dosyć mało zgłoszeń, więc e, zgłaszajcie się do następnych odcinków. Dzisiaj mam tylko trzy zgłoszenia, natomiast zgłaszajcie się do następnych odcinków w komentarzach tutaj poniżej. W opisie macie, jak to się tam zgłosić i tak dalej, więc zaglądajcie do opisu, wysyłajcie zdjęcie swojego komputera i będziemy takie filmiki dalej, tą serię kontynuować, dalej je nagrywać, więc zapraszam serdecznie do chwalenia się swoimi pecetami. Jedyny warunek, żeby, żeby to, to zgłoszenie przeszło, to jest taki, że komputer ma być ładnie zaprezentowany, w miarę, w miarę dobrymi zdjęciami, z dobrą rozdzielczością, z dobrym oświetleniem, a nie jakieś tam zdjęcia z telefonu za, z dwa tysiące piętnastego roku, tak? Które praktycznie niczego nie pokazują. No i fajnie, jakbyście też mieli jakieś okablowanie w obudowie ułożone i tak dalej, żeby to jakoś schludnie wyglądało, po prostu żeby nie wstyd było tego pokazać ludziom, że tak powiem. Natomiast jeżeli chodzi o mm, całą serię komputerów widzów, to tak jak mówiłem, zachęcam serdecznie każdego mojego widza, żeby się tutaj zaprezentował w tej serii. Nie wiem, który to już jest odcinek z kolei, bo nie przygotowałem się przed tym i nie sprawdziłem, który to jest odcinek, ale któryś tam jest. No i pierwsza osoba, jaka do mnie, może to nie jest pierwsza osoba, tylko E, tylko, tylko pierwszy widz, e, który tutaj do mnie ostatnio e, napisał, który wysłał swojego, swój komputer, swojego peceta. Siema Michu, w końcu udało mi się zdobyć peceta i mogę Ci go przedstawić. Spod, z podzespołów zawartych w nim mamy Ryzen trzy tysiąc dwieście A F, G T X szesnaście pięćdziesiąt Super WindForce od Gigabyte'a, Aorus B czterysta pięćdziesiąt Pro, pamięci Viper Red L E D dwa razy osiem gigabajtów, czyli szesnaście, dysk Goodram C X czterysta pięćset dwanaście giga, zasilacz Vero M trzy siedemset watów, trochę overkill, ale pod rozbudowę. No spoko, jak najbardziej, chociaż siedemset watów to nie wiem, co ty byś tam musiał wsadzić, żeby to taki zasilacz aż był potrzebny. No i obudowa Sentium P C Signum S G jeden Evo T G A R G B. Ogólnie to tak jak już pisałem, mam go dopiero od dziś i jeszcze nie zdążyłem go przetestować, aczkolwiek jest dość cichy i szum wentylatorów nie boli w uszy. Mam zamiar go w przyszłości ulepszyć i wtedy też oczywiście wyślę Ci zgłoszenie. Na dole kilka zdjęć i mam nadzieję, że pomimo braku konfiguracji podświetlenia się spodoba. Sorki za zdjęcia w gorszej jakości, ale były w osiem K i musiałem je kompresować. No właśnie, jak widzicie tutaj kolega Shadow chyba, tutaj się przynajmniej tak, tak tutaj jest napisane na mailu, Napisał, że są to zdjęcia w osiem K, więc naprawdę wysokiej rozdzielczości. Co prawda są skompresowane, to wiadomo, żeby to mailem przeszło, to musiało być skompresowane, natomiast czym wyższa rozdzielczość, tak jakby bazowa zdjęcia, a potem jak je kompresujecie, to i tak ono ładnie wygląda, więc starajcie się robić ładne. A teraz przejdźmy do samego komputera. Taki pierwszy rzut oka. Na pierwszy rzut oka wygląda to całkiem fajnie, chociaż jest strasznie ciemno, ale to sobie przewiniemy do następnego zdjęcia. Widzimy obudowę tą właśnie S G jeden. Bardzo ładna obudowa, swoją drogą mi się osobiście bardzo podoba, chociaż nie chcę już żadnej odbudowy od Syntun P C, bo mam je praktycznie od początku tego, jak składałem komputery, a czas na jakąś drobną zmianę. Generalnie wygląda to fajnie, wentylatorki R G B podświetlane z przodu, wszystko fajnie widać. Eee, obudowa no z tych tanich to chyba jedna z lepszych. Tutaj w ogóle wygląda to tak na tym zdjęciu, jakby ten wentylator uciekał gdzieś poza tą obudowę. Dopiero jak się tutaj przyjrzycie, taki una światła taka jest widoczna. Wygląda to całkiem fajnie, bardzo ładne zdjęcia swoją drogą. Eee, tutaj też taki rzut na tył i część środka. Dalej, no troszkę ciemne te zdjęcia, to ciężko mi tutaj cokolwiek opisać, ale generalnie podświetlenie wygląda dosyć fajnie. Tak jak napisałeś, nie jest skonfigurowane, żeby to wszystko ładnie jednostajnym kolorem świeciło, ale jak już to skonfigurujesz, to na pewno będzie bardzo, bardzo fajnie. Tutaj już troszeczkę jaśniej, ale też niewiele widać. No i tu w końcu coś takiego, gdzie jest bardziej widno, ale niestety z założonym panelem bocznym. Natomiast no nie widać tutaj jakichkolwiek wiszących kabli, mimo że jest ciemno, to ja ich nie widzę. Nie wiem, może ja mam tak ciemno monitor ustawiony, bo nagrywam to na tym drugim, żeby było Full H D. Ale naprawdę wygląda to no nieźle, naprawdę nieźle. Bardzo przyjemny, na pierwszy rzut oka naprawdę bardzo przyjemny komputer. Bardzo ładnie złożony też tutaj, no tyle co mogę zobaczyć, a niewiele mogę, no bo niestety, ale no za ciemne są te zdjęcia, no tutaj muszę ci dać już minus za to, że one są ładne, są bardzo ładne jakościowo, natomiast są za ciemne. Ale generalnie nie widzę tutaj jakichkolwiek wiszących kabli za bardzo, coś tutaj się, różne rzeczy się tutaj odbijają, natomiast no tak jakby spojrzeć, to nie ma jakichś większych problemów z kablami. Podświetlenie bardzo ładne, schludnie to wszystko wygląda, czyściutkie biureczko, czyściutkie tło, w którym jest ten komputer nam ustawiony, więc naprawdę spoko. Osobiście dam ocenę no osiem na dziesięć z racji tego, że te zdjęcia są trochę za ciemne i nie widzę dokładnie tego, co jest w środku. Jeżeli chodzi o samą konfigurację, to jak najbardziej spoko komputerek do e, takiego grania. Dla niedzielnego gracza to może trochę za, za, za dużo powiedziane, czy za mało może, nie wiem jak to się określić, w każdym razie chodzi o to, że pograć się da, ale nie na najwyższych detalach, ale generalnie spoko zestawik i pod rozbudowę, i przyjemny też na, no, na, na co dzień po prostu. Także wielkie dzięki za zgłoszenie. Pisałeś mi, że chciałeś to zgłoszenie wysłać już od trzech tygodni, czy od czterech, w końcu się udało, więc dzięki wielkie. Następna osoba to jest Jakubek, który również non-stop dopytuje o, o tą serię. Cześć, mam na imię Jakub, mam trzynaście lat, złożyłem komputer z lekką pomocą taty za około tysiąc złotych. I piątka trzydzieści pięć pięćdziesiąt P, czyli jest to jeszcze Ivy Bridge. Literka P dla niezorientowanych oznacza, że e, procesor jest pozbawiony zintegrowanego układu graficznego. Tak było kiedyś u Intela, teraz jest to literka F, która oznacza, że nie macie układu graficznego.
R X pięćset siedemdziesiąt cztery gigabajty, dwanaście giga ramu D D R trzy, dwieście czterdzieści giga S S D od Goodrama, pięćset giga H D D W D K, obudowa Sanctum P C Signum, Modecom M C pięćset watów. Co fakt faktem tutaj wiele osób pewnie napisze, że bardzo słaby zasilacz i w ogóle tykająca bomba. No nie jest to dobry zasilacz, ale jest to wersja, e, znaczy seria M C od Modecoma, która nie była zła. E, aż tak bardzo. E, chłodzenie Spartan cztery, Windows dziesięć i Asus P osiem H sześćdziesiąt siedem M Pro jako płyta główna. Tutaj widzimy naszą obudowę, ale nic więcej nam to nie mówi. Trochę tutaj kabelków widać, ale także bez szału, chociaż zdjęcie jest ładne jakościowo. Tutaj widzimy stanowisko gracza, ale to stanowisko, do stanowiska mam osobne, e, osobne, że tak powiem, osobną serię, więc no ale tutaj fajnie, wszystko czysto, schludnie, więc spoko. Widzę, że klawiaturka ułożona, jakbyś miał grać w C S G O. E, no i ostatnie zdjęcie, które mówi nam najwięcej, tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o tą serię. E, widzimy tutaj, e, ładnie poskładane kabelki, jak na, jak na, na to, że masz trzynaście lat, naprawdę bardzo ładnie ułożyłeś, ułożyłeś te kable tutaj. Nic tu za, zbytnio nie wisi, ja wiem, że tutaj te kabelki takie są wiszące, natomiast można je zawsze ściągnąć jeszcze opaską zaciskową i, e, troszeczkę tam poupychać i na pewno będzie to wyglądać dobrze. Z tyłu widzimy tam chyba S S D się gnieździ. E, chłodzenie, tak jak tutaj napisałeś, Spartan cztery, Spartan cztery już jest, nawet nie wiedziałem o, o tym. E, R X pięćset siedemdziesiąt od X F X-a. E, generalnie no, zasilacz niestety ma, nie ma żadnych oplotów na kable, no jest brzydki, srebrny, fuj, ohydny, e, ale generalnie ułożone jest to wszystko bardzo ładnie, bardzo schludnie, zdjęcia nie są złej jakości, natomiast jest ich trochę mało, szczerze ci powiem. Więc tutaj również dałbym ocenę taką osiem na dziesięć z racji tego, że po pierwsze masz trzynaście lat i złożyłeś to naprawdę bardzo ładnie, a po drugie to, e, to, to że mm, niestety nie masz, nie masz tak dużej ilości zdjęć. No, wysyłajcie chociaż pięć tych zdjęć, chociażby, e, w różnych, w różnych porach dnia, że tak powiem, e, ale też żeby coś tam było widać. Tutaj akurat Jakubek ładne zdjęcie są, że no, w miarę ładne, gdzie, gdzie dużo rzeczy widać. Natomiast można by to było to zdjęcie bardziej wykadrować jeszcze, żeby trochę więcej tego wszystkiego, co tam w środku jest, było widać. Ale generalnie spoko. Jak na to, że masz trzynaście lat, już powtórzę, to wygląda to fajnie. I wielkie dzięki za zgłoszenie. No i ostatnia osoba jest to Marcin, e, Wieczorek. Tutaj naprawdę P S porządny z tego, co już rzuciłem okiem wcześniej. Siemanko Michu, byłem w listopadowym odcinku, ale chciałem pokazać dość pokaźny upgrade mojej jednostki centralnej, mianowicie zmieniło się wszystko oprócz karty graficznej zasilacza, chłodzenie Kraken X siedemdziesiąt dwa oraz dysku M dwa Crucial P jeden pięćset giga. Procesor Ryzen trzy siedemset X został zastąpiony Ryzenem trzy dziewięćset X, no to już jest naprawdę porządny upgrade, bo taki sam procesor mam w, u siebie w pracy jako w serwerze, który składałem, więc jest moc. Płyta główna M S I X pięćset siedemdziesiąt Gaming Edge, która nie podołała przy trzy dziewięćset X, została wymieniona na Aorusa X pięćset siedemdziesiąt Extreme, naprawdę genialna matka. No, ma bardzo dobra płyta, nawet nie wiem, czy tej samej nie mam też w tym serwerze. Na pewno mam od Gigabyte'a jakąś X pięćset siedemdziesiąt, ale nie wiem, czy Extreme.
Dołożyłem kolejne szesnaście giga RAMu G-Skilla Trident Z Neo trzy tysiące sześćset megaherców, które z C L osiemnaście zmniejszyłem na C L czternaście, szesnaście, szesnaście, dwadzieścia cztery. Obudowa, jaka pojawia się w tym zestawie, to Phanteks Evolve X w wersji Black. Niestety M S I Gungnir sto był ciut zbyt mały do płyty Extend A T X, tak potężny jak ów wyżej wymieniony Aorus. Wyrzuciłem H D D Toshiba P trzysta jeden terabajt, a wleciał w zamian za to Patriot Viper jeden terabajt N V M E M dwa, także naprawdę upgrade tutaj zrobiłeś przeogromny. Wymienione zostały również wentylatory na N Z X T A R R G B dwa w R G B dwa w trzy razy sto dwadzieścia milimetrowym topie. Na tył poleciał jednak sto czterdzieści milimetrów, by wypchać jak najwięcej powietrza z obudowy. Zamontowane ponadto dwa kontrolery R G B, jeden od Aorusa, drugi od N Z X T Hue. Hue, czy jak to tam przeczytać, nie wiem, jak się źle wypowiadam, to sorry. Do obudowy leciała również figurka Goku, jako gdyż jestem fanem Dragon Ball, oraz kable z oplotem BitFenix Alchemy dwadzieścia cztery pin oraz dwa razy osiem pin w planach, które jeszcze zamierzam w niedługim czasie zmodyfikować, to dwie taśmy L E D oraz neony pod spód obudowy oraz wymianę klawiatury na SteelSeries Apex Pro OmniPoint. Generalnie też jestem fanem Dragon Balla, może nie aż takim ogromnym, ale, ale jestem fanem i szanuję naprawdę. No i peryferia tutaj jeszcze nam Maciek, Marcin, przepraszam, dopisał. Razer Black Widow Chroma Elite to jest klawiatura, mysz to Razer Naga Trinity, podkładka Razer Firefly V jeden, według mojej opinii o wiele ładniejsza od wersji V dwa, akurat nie widziałem, więc się nie wypowiem. Headset SteelSeries Arctis Pro Wireless, Hans Headstand Corsair S T sto R G B, czyli chyba na słuchaweczki. No i monitor M S I Optix Max dwieście siedemdziesiąt jeden C Q R. Michu, uwielbiam Twój kanał, cieszę się, że tak potrafisz pomóc wielu ludziom w doborze sprzętu prawie na każdą kieszeń. Pozdrawiam Ciebie i wszystkich Twoich widzów. Poniżej zdjęcia mojego komputera. Bardzo Ci dziękuję, Marcin, za tak ogromny opis Twojego peceta. Zaraz przejdziemy do zdjęć i bardzo chciałbym Ci podziękować za te miłe słowa. Naprawdę, jak czytam takie miłe słowa, to aż mi się lepiej robi na sercu i chce się, ma się tą motywację, chce się robić po prostu więcej tych filmów dla Was. Więc no wielkie dzięki w każdym razie, jest mi niezmiernie miło. No i pierwsze zdjęcie od Marcina. Mamy tą obudowę Phantexa Evolve, robi naprawdę fajne wrażenie tutaj na tej półeczce. Kiedyś, powiem Wam tak, kiedyś stawiało się na takich półeczkach, tfu, na jakich półeczkach, przepraszam, na takich komodach można powiedzieć, stawiało się akwarium, a tutaj w czasach dzisiejszych stawia się komputery, <laughs> także naprawdę spoko miejsce jak na komputer. Na pewno jak ktoś wejdzie do pokoju, to robi ogromne wow, jak go zobaczy. Tutaj widzimy węże od chłodzenia wodnego pospinane naprawdę tymi opaskami takimi, nie są opaski zaciskowe, tylko są takie opaski na rzepy, które prawdopodobnie były w zestawie. Bardzo fajnie jest to zrobione, ponieważ te węże jak są takie rozwalone czasem, to też brzydko to wygląda, tak jak u mnie, ale akurat nie aż tak bardzo nie wiszą, chociaż znam osoby, którym te węże naprawdę się rozwarstwiają i walają się po całej obudowie. Generalnie praktycznie wszędzie, ale to wszędzie ledy, jak w choince na święta. Osobiście ja bardzo lubię, więc nie będę narzekał. Tutaj mamy tą figurkę Goku, to też dodaje uroku, <laughs> o jak się zrymowało. Też dodaje uroku tej, temu komputerowi, naprawdę wygląda to świetnie i no naprawdę e, można wyrywać kobitki na komputer, <laughs> że się tak zaśmieję.
Naprawdę bardzo ładnie to wygląda. I teraz widzimy tak, cały ten środek i właśnie o takie zdjęcia mi chodzi. Tak jak wysyła Marcin. Pierwsze co, zdjęcia są z daleka, pokazujące całą budowę, cały komputer o różnej porze dnia. Mamy to rano, znaczy rano w dzień, albo przy oświetleniu po prostu mamy to wieczorem, czy, czy, czy przyciemnione po prostu, ale właśnie o to chodzi. I to są zdjęcia, które chciałbym w tej serii widzieć. Ehm, dokładnie tutaj nam mamy wszystko ukazane, nie ma żadnych, ale to żadnych kabli, jest czyściutko, nie ma żadnego kurzu. E, karta graficzna zmontowana na wsporniku, e, co akurat nie jest istotne, jeżeli chodzi o czystość i mus na zdjęciach, ale wygląda to bardzo dobrze. E, widać, że ktoś o ten komputer dba, że Marcin dba o ten komputer i naprawdę wygląda świetnie, więc widzowie, którzy chcecie wysłać e, do mnie zgłoszenie, do czego was bardzo gorąco zachęcam, no to zwróćcie uwagę na to, co, na jakie zdjęcia przysłał Marcin, bo jest dla mnie wzorem do naśladowania w dzisiejszym odcinku. No i generalnie naprawdę komputer wygląda świetnie. Wentylatory R G B bardzo ładnie wyglądające, płyta prezentuje się również świetnie. No i no co mogę powiedzieć, no nie mogę powiedzieć niczego poza tym, że daję dziesięć na dziesięć, bo po prostu ten komputer jest prześliczny i naprawdę gratuluję Ci, że złożyłeś go przepięknie. Ta figurka Goku z Dragon Balla dodaje tutaj naprawdę fajnego takiej finezji, takiego polotu do tego komputera, takie coś, czego by tutaj brakowało, to ten Goku wypełnia i naprawdę jest to przepiękne. Jest komputer przepiękny po prostu. Tu jest całe stanowisko, akurat do, tak jak mówiłem, do stanowisk mam osobne, e, osobne, że tak powiem, mm, osobną serię, więc to już zostawiam do oceny waszej, natomiast ja się skupiam na samym komputerze. No i właśnie i ostatni, ostateczny taki rzut e, na, na ten komputer właśnie z takiej perspektywy i to jest to, co chciałem widzieć. Marcin dziesięć na dziesięć, nawet bym dał jedenaście, jakbym mógł, ale umówiliśmy się, że od zera do dziesięciu daję. Jest świetny komputer. E, no i co, no bo, bo pozostało mi Ci pogratulować tego komputera i, i tyle. I bardzo Ci dziękuję za zgłoszenie. Wszystkim również oglądającym ten film bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli jesteście nowymi widzami, to również zasubskrybujcie, obejrzyjcie moje poprzednie filmy. Dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało, jeżeli nie, to łapkę w dół. Jeżeli dacie łapkę w dół, to możecie też napisać komentarz, co mogę poprawić albo co Wam się nie podobało w tym filmie. Natomiast, tak jak mówię, też zachęcam do zgłaszania się do tej serii, wbijajcie na grupę na Facebooku, do której link jest w opisie, więc czytajcie też opis. Mordeczki Micha oraz na Instagrama michu kropka t v. No i co? I to tyle z mojej strony, także wielkie dzięki, trzymajcie się, hej!